Celem pierwszorzędnym jest obrona tytułu mistrzowskiego. I drugim celem jest na pewno pokazanie się, mimo że już zespół z Ostrowa w ostatnim sezonie dotarł do finału FIBA Europe Cup, to jednak cele zostały postawione wyżej i zespół chce osiągnąć duży sukces na wyższym szczeblu, powiedzmy pucharowym. I myślę, że te dwa cele są warte tego, żeby przyjść tutaj i powalczyć o to dla tej drużyny.
Jak duży wpływ na pana decyzję miał fakt, że trenerem tutaj w Arged BM Slam Stali Ostrów jest Igor Milicić?
Znaczy jest to bardzo dobry trener, który potrafi naprawdę wyciągnąć z zawodników wszystko to, co najlepsze. Prowadzi bardzo twardą ręką drużynę, co mi się bardzo podoba i odpowiada. I myślę, że to był też dużym czynnikiem tego, że zdecydowałem się przyjść tutaj i podpisać kontrakt.
A ci zawodnicy, którzy już teraz są, czyli Jakub Garbacz, Jarosław Mokros, Denzel Anderson, Jimmy Florence i teraz pan, to widać, że ta mistrzowska ekipa trzon zostaje.
Znaczy tak, to na pewno jest dobre, jeżeli trzon zespołu mocnego zespołu, który zdobył Mistrzostwo Polski, zostaje, bo wiadomo, kontynuacja jest najlepsza, jeśli chodzi o współpracę na linii trener-zawodnicy. Wiadomo, że małe korekty zawsze się przydają w zespole, bo i musi być świeża krew i nowa rywalizacja, ale myślę, że to będzie z dużym plusem i pokażemy się z jak najlepszej strony i po sezonie będziemy mogli też świętować, jak to miało miejsce w tym roku.